Dzień dobry. Jak wiecie z tytułu, dzisiaj pokażę Wam, jak morsuję ja, czyli Grzegorz. Pokażę Wam, jak to wygląda z mojej perspektywy. Przede wszystkim ja nie dojeżdżam samochodem nad jezioro czy też plażę na morsowanie, tylko idę przez las. Idę lub biegnę, żeby się troszeczkę rozgrzać przed tym pływaniem. Zajmuje mi to około 5-6 minut, także jest dość blisko. Jak jestem mocno zziębnięty, to łatwo jest dostać się do domu. Często też jadę rowerem. Tyle. Pokażę Wam za chwilę już siebie nad jeziorem, bo chcę chwilę pobiec, żeby się troszeczkę rozgrzać. Także do zobaczenia. Dotarłem już nad jezioro, aczkolwiek zapomniałem jednej istotnej rzeczy, mianowicie siekiery. Miałem nadzieję, że wchodzą ludzie w tym jeziorze na tyle często, że będzie wykopane przejście, ale dzisiaj w nocy było minus 20 stopni prawie, także zdążyło dość szybko zamarznąć. I lód jest takiej grubości, że można bez problemu po nim chodzić, także muszę się wrócić do domu po siekierę i wykopiemy sobie okrągły przerębel w tym pięknym jeziorze. Wróciłem nad jezioro, tym razem już z moim niezawodnym środkiem transportu, czyli rowerem i małą siekierką. Także zaraz wykopiemy tutaj małą dziurkę i będziemy przystępowali do morsowania. Rozgrzewka jako kopanie przerębla również jest bardzo skuteczna. Trwało to parę minut. Jest minus 10 stopni, lód ma z 4 cm. Ale dziura zrobiona. I przed wejściem ostatnia motywacyjna gadka. Jeśli ktoś myśli, że chce mi się wchodzić do tej zimnej wody, to jest w dużym błędzie, ponieważ strasznie mi się nie chce. Ale pamiętajcie, że im bardziej wam się nie chce, tym więcej warte jest takie jedno wejście. No i widoki są dość ładne. Okej. Muszę złapać tak samo telefon, jak nagrywałem. Siedzę już koło 10 minut, także zaraz przyjdzie pora na to, żeby wyjść, bo już pomału drętwieję. Wykopałem dość niski ten przerębel, także siedzę tutaj po brodę w wodzie. Jeszcze na koniec krótkie nurkowanko.
Puh. I będzie można wychodzić. Telefon niestety nie wytrzymał temperatury panującej na dworze, także końcówkę dogrywam tutaj. Wróciłem bezpiecznie do domku, posiedziałem w wodzie jakieś 13 minut. Tak wygląda morsowanie moje. Możecie mi pokazywać, jak wygląda wasze morsowanie, wysyłać wiadomości. Pozdrawiam serdecznie.